Zadanie drugie jest również związane z działaniami na potęgach i na pierwiastkach. I teraz zobacz, co musimy tutaj zrobić. To wyrażenie, które widzisz na tablicy, musimy zapisać w postaci liczby 7, w postaci potęgi liczby 7. I tutaj też musimy wykazać się znajomością tych praw, które rządzą działaniami na potęgach i na pierwiastkach. Żeby zapisać to wyrażenie w postaci potęgi liczby 7, no to musimy to wyrażenie troszkę przekształcić. Zobacz, tutaj mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 49, przy czym 49 to jest dokładnie to samo co 7 do potęgi drugiej. No i zapisujemy, że jest to pierwiastek stopnia trzeciego. Następnie znak mnożenia przypisujemy. No i teraz zobacz, mamy pierwiastek kwadratowy z 343. I 343 to tak samo jak pierwiastek stopnia trzeciego z 49 jest liczba niewymierna. Natomiast 343 możemy przedstawić w postaci iloczynu dwóch liczb i to będzie 49 razy 7. No i pierwiastek trzeciego stopnia z 7 przepisujemy bez zmian. Tak samo jak w przypadku mianownika. No i teraz przekształćmy dalej to wyrażenie. I teraz zobacz, co mamy tutaj. Mamy tutaj pierwiastek trzeciego stopnia z 7 do potęgi drugiej. No i tutaj musimy skorzystać ze wzoru, który już pokazałam Ci, omawiając zadanie pierwsze. Otóż jeżeli jakąś liczbę podnosimy do potęgi takiej, że jej wykładnik jest ułamkiem zwykłym, to to całe wyrażenie jest równe pierwiastkowi stopnia takiego samego, jak jest mianownik, natomiast jest to pierwiastek z liczby a, czyli z podstawy potęgi, ale tą podstawę potęgi tutaj pod pierwiastkiem musimy podnieść też do potęgi takiej, która jest równa licznikowi tego ułamka, który stoi w wykładniku tego wyjściowego wyrażenia. I na tej podstawie ja wiem, że pierwiastek stopnia trzeciego z liczby 7 do potęgi drugiej to jest po prostu 7 do potęgi 3 drugie. Natomiast zobacz, co mamy dalej. Mamy razy pierwiastek kwadratowy z 49 razy 7. I tutaj znowu, tak samo jak w zadaniu pierwszym, musimy pamiętać o tym, że jeżeli mamy pierwiastek stopnia dowolnego i pod tym pierwiastkiem mamy iloczyn dwóch liczb, to to całe wyrażenie jest równe pierwiastkowi stopnia tego samego z liczby pierwszej razy pierwiastek tego samego stopnia z tej drugiej liczby. I na tej podstawie ja tutaj wiem, że Mam tu, zobacz, 49 razy 7, czyli to jest dokładnie to samo, oczywiście pod pierwiastkiem kwadratowym. I to jest to samo, co 49 pierwiastek kwadratowy z 49 razy pierwiastek kwadratowy z 7. I teraz pierwiastek kwadratowy z 49 to jest po prostu 7, bo 7 do potęgi drugiej to jest 49. Natomiast pierwiastek kwadratowy z 7 jest liczbą niewymierną. Oznacza to, że tutaj po prostu nie ma takiej liczby całkowitej, która podniesiona do potęgi drugiej da 7, więc ten pierwiastek tutaj zostawiamy w takiej postaci, w jakiej on jest. Na tej podstawie tutaj zapisuję razy 7 pierwiastków kwadratowych z 7. Ja tutaj wytrę teraz tą część tutaj, bo ona nam jest zupełnie do niczego teraz niepotrzebna, a tylko nam zajmuje miejsce. Następnie popatrz, że mamy pierwiastek stopnia trzeciego z liczby 7, więc tutaj korzystając z tego wzoru na potęgowanie, ja wiem, że to wyrażenie jest równe, tutaj zapiszmy sobie razy, i to wyrażenie jest równe 7 do potęgi 1 trzecia. I na takiej samej zasadzie, na tej samej podstawie przekształcam mianownik, czyli pierwiastek kwadratowy z 7 to jest dokładnie to samo co 7 do potęgi 1 druga. Na razie na tym etapie dokonajmy sobie przekształcenia jeszcze 7 pierwiastków kwadratowych z 7, też tutaj korzystając z tego wzoru. Czyli tutaj otrzymujemy w liczniku 7 do potęgi 3 drugie razy 7 i razy 7 do potęgi 1 druga i razy 7 do potęgi 1 trzecia dzielone na 7 do potęgi 1 druga. I teraz popatrz, co otrzymaliśmy tutaj w liczniku. W liczniku tutaj otrzymaliśmy mnożenie takich wyrażeń, takich potęg, których podstawy są identyczne. Czyli jeżeli mamy tego typu sytuację, tutaj znak równości zapiszę w ten sposób. Jeżeli mamy tego typu sytuację, czyli jeżeli mnożymy takie potęgi, których wykładniki są różne, ale podstawy są identyczne, to po prostu podstawa potęgi zostaje taka sama, natomiast wykładniki musimy do siebie dodać. Przy czym zwróć jeszcze uwagę, że tutaj mamy siódemkę i nie mamy tutaj zapisanej potęgi, nie mamy zapisanego wykładnika tej potęgi. To oznacza, że w domyśle tutaj po prostu jest 1. I na tej podstawie wiem, Że w liczniku otrzymuję 7 do potęgi 3 drugie plus 1 plus 1 druga i plus 1 trzecia. Natomiast mianownik pozostaje bez zmian i tutaj otrzymuję 7 do potęgi 1 druga. No i teraz jak sobie tutaj dodamy te potęgi do siebie, ja już tutaj sobie je dodałam wcześniej na brudno, możesz też dodać. Więc jak je sobie dodamy do siebie, to otrzymamy w liczniku 7 do potęgi 10 trzecich, natomiast mianownik tutaj pozostaje bez zmian. I teraz zobacz, co otrzymaliśmy. Otrzymaliśmy taki ułamek, jaki widzisz. I pamiętaj o tym, że w ułamkach zwykłych kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia. Czyli w efekcie mamy tutaj dzielenie takich potęg, których podstawy zostają takie same. Więc w momencie, kiedy dzielimy potęgi o tych samych podstawach, ale o różnych wykładnikach, to to oznacza, już tutaj zapiszę, mamy tutaj liczbę a, liczbę a do potęgi m dzielone na liczbę a do potęgi n, to w takiej sytuacji podstawa potęgi zostaje bez zmian, natomiast wykładniki musimy od siebie odjąć. Więc na tej podstawie ja tutaj otrzymuję 7 do potęgi 10 trzecich odjąć 1 druga. I jest to równe 7 do potęgi 17 szóstych. W tym odcinku to już wszystko. W tej części zadania, jeżeli chodzi o zadanie drugie, to już jest wszystko. W kolejnej części tego nagrania rozwiążemy zadanie trzecie.